Hej, cześć, witajcie, dzień doberek, kurczę, felek. Witam was w nowym odcineczku.
Siema, witam serdecznie w nowym odcinku.
No co ty mi tu wchodzisz? Siema, przestań, ogarnij się, jejku, nawet z odcinka normalnie nie można nagrać spokojnie.
O! <laughs>
Jak widzicie, jestem tutaj na wakacjach. Niestety Bartek ze mną też tutaj jest, bo obydwoje jesteśmy takimi <laughs> debilami, że polecieliśmy.
Ty jesteś debilem.
Ty jesteś debilem. Ty, no przestań!
Ty poszłaś w to samo miejsce co ja.
No nie, to ty poszłeś, przestań mnie bić, ja cię kręcę, mogę zobaczyć, co tu jest. No przestań, ja cię kręcę, idź sobie. Ja nie mogę, nawet nie mogę nic powiedzieć do widzów ani nic, bo ten cały czas coś tutaj robi.
Nie obchodzi mnie to.
Ja nie mogę.
Mnie to na przykład nie interesuje.
Na samym początku, kurczę, zostawcie każdy tutaj lajkacza, dopóki nie zadzwonię w dzwona.
Nie! Nie zostawiajcie.
Uwaga, 3, 2, 1 i...
Nie, nie zostawiajcie mojej byłej dziewczynie nic.
Mam nadzieję, że zostawiliście łapę w górę. Przestań już gadać, bo mnie zakłócasz cały czas, wkurzasz mnie. Ja nie mogę. Ej, wiecie co?
Nie.
No przestań mnie przedrzeźniać!
Nie przedrzeźniam.
Chciałam wam powiedzieć, że... No, przeszkadzasz mi. Chciałam wam powiedzieć, że będę właśnie się kąpać.
Ale nie. Gdzie ty jesteś? Lecę po ciebie!
<laughs> Dzięki.
Gdzie jesteś? W którym miejscu? W którym miejscu jesteś?
Jest głupi. Nie interesuj się!
Idę cię znaleźć!
Nie, nie.
O, dzień dobry!
Gdzie ty jesteś, Boże, znowu? Ej, co ci się dzieje?
Patrz, złap śmiecia. No złap!
Sam se złap śmiecia.
No złap śmiecia!
Po co? Po co?
To złap.
Co to za śmiecie?
Złap śmieci.
No ale po co mam łapać śmieci jakieś? Ja cię kręcę.
No łap śmieci.
No złapała mi, co? No przestań mnie bić. <laughs> Dobra, popływamy sobie. No chciałam sobie popływać. No przestań mnie bić. Ja cię kręcę. No patrzcie, nic nie można. O. O, patrzcie, jak sobie pływam. Zobaczcie tylko to. Ała, moje ucho! Bartek, możesz przestać się drzeć, naprawdę. Gdzie ty tam latasz?
Nie, nie nagrasz tego odcinka, nie dam ci go nagrać.
Dlaczego? Ej, no widzicie? Widzicie go? Nie mogę sobie nawet nagrać normalnie odcineczek.
Nie. Nie dam, nie, bo ty jesteś moją byłą dziewczyną, teraz już masz przechlapane.
Chciałam iść zobaczyć... No i super, ale chciałam sobie normalnie na chillu nagrać i zobaczyć, czy jest coś nowego w naszej, ten, jak to się nazywa? Rafie kolarowej, bo tam była ta syrena.
Ta, na pewno jest coś nowego. Jeju, ty jesteś tak inteligentna, nie? Po prostu, no zobaczmy, czy jest coś nowego w rafie kolorowej.
Ej, no patrzcie, jeszcze mnie obraża, no ja chciałam tam do syreny.
Nie, ja powiedziałem, że jesteś inteligentna.
No, to była taka, kurde, przenośnia, na pewno.
A patrz, ja se latam i jestem wszędzie w sekundę, a ty musisz się męczyć, nawet płetw nie masz.
No i co z tego? A ja może chcę sobie popływać. Ja lubię pływać.
No.
Czuję się jak ryba w wodzie.
No, a mi się, wiesz co, mi się coś wydaje, że jednak ci się to nie należy za bardzo.
<laughs> Jak mi się nie należy? Ja, wiesz co, daj mi spokój w ogóle. Czemu cały czas za mną łazisz? Możesz mnie przestać strzelać, kurde. Nie, brak mi słów na ciebie, naprawdę, żebyś tak <laughs> bił laskę. Ja nie mogę.
Wiesz, że mnie to nie interesuje.
A wiesz, że mnie też to nie interesuje?
Patrz, a nie, patrz, patrz na to. Stań tutaj.
Co?
No i co? Jezus, przestań robić hałas, ja nie mogę. Ja ci będziesz mi tak cały czas przeszkadzał dzisiaj.
No.
Czemu?
No bo tak.
Aha. O, to fantastyczna odpowiedź, powiem ci. Ej, ale patrzcie, jak to jest ładnie, jak mnie tu dawno nie było. Co jak co, ale bardzo lubię to miejsce. I dlaczego? Dlaczego? Jezu, możesz przestać. Jezu, jakie ty dziwne dźwięki wydajesz. Ała, no masakra jakaś. Ała. <laughs> A ty jesteś głupi, naprawdę.
Ała! Prawie zginąłem.
<laughs> Jakiego ja miałam głupiego chłopaka, naprawdę.
A, no, jakiego miałem głupiego chłopaka. A wcześniej, o, on jest taki śmieszny, on mnie tak rozśmiesza. A teraz, o, jaki głupi chłopak, jaki debil.
No bo jesteś śmieszny, no nie będę ukrywać jejku, ale mam cię dość już, naprawdę. Tymi twoimi żartami to naprawdę idzie po... Jezu! Ej, nigdy tu nie byłam dalej, więc tam idę za... Ała! <laughs> Oby takie auto przyjeżdżające. Jezu! Ała! Jesteś głupi! Jesteś nienormalny. Ja cię kręcę. Masakra. I co jeszcze ciekawego wymyślisz, co?
Ten, walnij mnie w dzwona.
Gnomie jeden. Gdzie masz?
<laughs>
<laughs> Ty nie masz dzwonu. Nie będę...
Jak to nie mam?
Nie, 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 nie będę patrzeć.
Patrz, no trzymam go właśnie między nogami, tutaj jest.
<laughs> Nie, nie rób mi hałasu, bo ja tutaj chcę popowiadać widzom, że tak myślałam sobie.
Ale twoich widzów nawet, twoi widzowie, ich nawet nie interesuje to, co ty tu chcesz chodzić po jakiejś plaży, jakieś coś, syreny szukać.
Ale ja chciałam...
Ale o ich to nie interesuje, kiedy to zrozumiesz, że ich to nie obchodzi kompletnie.
No pewnie jest to teraz nudne przez ciebie, bo cały czas mi przeszkadzasz i ja próbuję coś...
Ja przeze mnie to jest ciekawe właśnie, bo ja przynajmniej robię ci ten.
No tak, ciekawe, jasne, no tak. Jeszcze beka mi tu, no co za typek, ja się zgubiłam przez ciebie, gdzie jestem.
No.
Ale to...
A wiesz, że mnie to nawet nie interesuje?
No mnie też nie interesuje, co ty gadasz, dlatego proszę idź sobie.
Ojejku. Nie.
Nie, no przestań mnie bić, ja cię kręcę. Masakra, i gdzie my jesteśmy? No możesz przestać, patrzcie, on mi idzie przez... No przestań! No, bo mnie zabijesz zaraz! Zostaw! A ja nie zamierzam się z tobą bić. Co my tu mamy? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Straciłam się. A nie, to było tu chyba. Nie, to nie było tu. No przestań mnie bić! Ja cię kręcę. Masakra. No przestań! Ja cię nie mogę. Przeszkadzasz mi dzisiaj cały czas.
Ale nudny odcinek, jejku.
No przez ciebie jest nudny, bo nawet nie mogę się ciebie pozbyć. Cały czas chodzisz za moim tyłkiem, kurde, tutaj. Ja nie mogę. Masakra. Pójdziesz sobie wreszcie, patrz. Tu masz, patrz, tu masz taki fantastyczny kaktus. Jeden, drugi i trzeci, no nie?
No. A...
Stań tutaj między nimi.
No, no, no.
Stań tutaj między...
Dobra, no już wstaję.
No, super.
Jestem.
I patrz, masz sobie TNT, możesz się pobawić, możesz sobie to...
No, masz rację.
No, możesz to ten, sprawić, żeby wybuchło.
O, fantastycznie. No ale nie bij mnie!
Tylko że nie mam zapalniczki.
No to już nie mój problem.
Dobra, czekaj, ale poczekaj tutaj chwilę za mną.
Możesz, no ale co ty chcesz zrobić?
No zobaczysz.
Co ty kombinujesz?
No zobaczysz, czekaj.
Dobra, czekam.
Stoisz tutaj przy tym? Dobra.
No stój tam sobie, stój, wybuchnij sam siebie.
Dobra.
Nie! No głupi jesteś! No głupi! No co za debil! Ale ty jesteś nieśmieszny, naprawdę.
<laughs>
Ej. O, dzięki przynajmniej, że mnie tepnąłeś. Ja nie mogę. No i co tu zrobiłeś? Kop ten wungiel tutaj. Kurde. Ja cię, brak mi słów na ciebie, naprawdę. No nie! Żartujesz sobie chyba, idź sobie. Ja cię kręcę. No nie! No co za dekiel. No głupi. Ja cię kręcę. No naprawdę, ej, ten odcinek serio będzie nudny przez ciebie. Ja tutaj nic nie mogę zrobić w tym Minecrafcie przez ciebie. A chciałam sobie wybudować tam na tym fajnym miejscu. No przestań! Ja cię kręcę, masakra. Totalnie... Wiesz co, dobra, ja mam cię dość. Ja w tym momencie wracam sobie do domu.
Nawet nie wiesz, w którą stronę jest dom.
No nie wiem, dlatego idę prosto przed siebie.
No właśnie.
No właśnie.
No to super, w dobrą stronę idziesz.
No to gdzie jest dom? To gdzie jest dom?
Dobra, no ja idę do domu, ale ci nie powiem.
No Jezu, ale ty jesteś cham, naprawdę. No powiedz mi, gdzie jest ten dom. Idę za tobą.
No ja idę sobie.
Teraz ja idę za tobą.
No dobra, dobra, no to chodź za mną.
Hi, hi, hi. Hi, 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 no to idę. Ej, nie mam żadnych itemów przez ciebie, deklu.
Dobra, Iza, chodź za mną.
Idę za tobą. No przestań, no użył sobie ten i zadowolony. No ja nie mogę z gościa w ogóle. Bartek, słyszysz mnie w ogóle?
Ta, słyszę.
Ej, ale widzicie?
Tepnę cię.
I tak to jest. No nie, głupi <laughs> jesteś. Już i tak w sumie nie mam żadnych itemów.
<laughs>
No i weź mnie do siebie tam, o. Jesteś okropny, naprawdę. Kurde. Muszę iść tutaj zobaczyć. O, dobrze, że tu mamy itemy. Patrzcie, jak dobrze, że sobie wzięłam, kurczę. O, teraz mi nikt tego nie zabierze. O, nawet diamenty mam. Dobra, wezmę sobie diamenty do siebie. No nie, no deklu! Bo zaraz ja użyję na... No przestań! Deklu jeden! Naprawdę, brak mi słów. Wiesz co?
Uuu, jaki snajper ze mnie!
No przestań!
Ja nie wierzę.
No i znowu straciłam wszystkie itemy! No i masz szczęście, że mnie tu tepnąłeś, bo inaczej to bym ci normalnie ucho dała do nosa. Jezus Maria, dobra, słuchajcie, ja kończę ten odcinek, widzicie? Chciałam wam pokazać moje plany, bo chciałam sobie budować fajny domek tam w tamtych miejscach jakby... Mi się to kojarzyło z takim Meksykiem i z takimi dzikim zachodem w ogóle, tak.
O? Z czym?
No, z uchem słonia, w dupie węża. Także chciałam tam sobie...
Nie mów tak brzydko!
No przestań siedzieć, bo już mi po prostu brakuje sił na to, co ty dzisiaj robisz. Chciałam im fajnie nagrać odcineczek, gdzie będę pokazywać właśnie, że sobie wbuduję taki i taki domek, może będę zdążyła.
Co?
No przestań mnie przedrzeźniać! Jaki stary dziad sprukwiały. Masakra.
Co mówisz?
<laughs> Idź sobie. Ja nie mogę, wyprowadź.
Patrz, podpalam chatę.
No nie, głupi jesteś. Nienormalny jakiś, psychiczny. Ja cię... No nie, jeszcze w to wlazłam, głupia ja. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Jak wam się odcinek podobał, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie, komentujcie i nie wpadajcie do tego smroda na kanał, bo na niego to brak słów w ogóle. No i co? Dzięki, trzymajcie się, eluwina!